Izabel, czy ty to widzisz naszą piękną plażę Lamai? Jak ona wygląda? Zobacz, co się stało po tym wietrze. Tam tutaj w oddali są te nasze kolorowe domki.
Tak, a ja przeszłam, bo my tutaj leżeliśmy, a ja poszłam aż tam na sam koniec. Na sam koniec tam doszłam do Rokiukian. No 2 godziny szłam dzisiaj, spacer w jedną i w drugą stronę, w jedną godzinę, w drugą godzinę. I tam nie jest tak brudno jak tu. Tam nie jest tak brudno, tam się ludzie kąpią, ale na tej plaży są duże fale. Tak.
No dzisiaj nie aż tak. Chociaż tutaj zawsze tam na tej zatoce, tam gdzie są domki, to nie było fal.
Dzisiaj?
To bardziej pamiętasz, że te fale były tam, na środku, jak też tam mieszkaliśmy.
Ale dzisiaj jest tam czerwona flaga, że nawet dziecki nie pływają.
Tak?
No.
A, okej, okej. A teraz zobaczcie. Tutaj jest fajny, piękny resort. Co prawda z przejściem przez ulicę, ale przyjeżdżacie sobie do drugiego resortu i macie taką plażę. Słabe, nie? No, ale to już jest pogodowe.
Tam.
Uzależnione od pogody.
No to plaży tutaj nie ma w ogóle, tylko tam, nie?
I zobaczcie, jaki jest syf w tym morzu.
No, tam na tej wysepce jest siłownia, taka otwarta, płaci się chyba 20 batów za wejście i też masaże, nie? Jest taki mini port, bo tam...
A jak masaże dobre były?
No, tak no nie był zły, ale pani sobie skróciła, nie? To kiedyś nie było.
No bo to nie są profesjonalne masaże na plaży. Pamiętajcie, że to są też takie typowo turystyczne.
Czekaj, no którędy my idziemy?
Musimy przejść ten. A, bo wyszliśmy przez ten, a powinniśmy iść tam.
No to chodź tu.
Ale to nic nie ma to znaczenia.
Wczoraj byliśmy na tym dobrym masażu, co byliśmy wieczorem.
No tak, tak. To byliśmy w tym pierwszym, zaraz po przyjeździe, gdzie byłem z bólu. Ale wczoraj było pięknie, wczoraj było naprawdę super. I tak pamiętajcie, słuchajcie swojego ciała, bo ja wczoraj poczułem, mieliśmy rano być dzisiaj na masażu, a wracamy z Izabelą, jest godzina 21. Ja mówię: Izabel, jedziemy na masaż. I tak zaryzykowaliśmy, bo tam zawsze nie ma miejsc. I pani mówi, nie ma problemu.
Tak, mieli do 22 mają codziennie czynne, ale
I 22:20 wychodziliśmy, czyli ponad godzinę.
tak, zostały.
10 po weszliśmy, chyba czy 15 po, a 25 wyszliśmy, czyli pełna godzina.
Tak, tak, panie zostały, no super. A tutaj właśnie, ja ostatnio też jak miałam na plaży, to chyba też mi skróciła 50 minut, nie?
Urywają, urywają.
No bo już tam ktoś inny przyszedł, no ale dobrze,
No na plaży tanie są te masaże, więc nie ma co.
trzeba wszystkiego spróbować, słuchaj.
No, widzicie? To jest
A idziemy ten.
to spa. Znaczy spa, może tutaj takie centrum, w którym się mieszka.
Outrigger. Outer 1 River. No i to jest fajne, że oni jak się chce przejść na drugą stronę, to zatrzymują ruch. Proszę bardzo. Zobaczymy, jak długo będzie podchodził do zatrzymywania ruchu. Pewnie czeka, żeby ktoś się pojawił z drugiej strony, ale nie ma nikogo. My mówimy, chcemy przejść i co? I panowie ruszyli. O, nawet wyczuliśmy, że nie ma ruchu. Thank you. Tam w oddali. Pokazywaliśmy wam ten resort. I w dzień, i w nocy.
Idziemy na lody do 7-Eleven, jak będą takie dobre.
Oczywiście. Ładnie to wygląda, ale głośno i trzeba przechodzić przez ulicę. Europejskie ośrodki najczęściej albo robią górą mosty, albo robią tak jak w Turcji pod spodem. Przejście pod ulicą, są takie kanały. A tutaj przeszli. Jak dzisiaj na plaży?
No mówię ci, no ja 2 godziny byłam na długim spacerze, więc dla mnie troszkę spałam, tak.
Ale wcześniej spałaś, bo ja się kąpałem.
Ale bardzo fajnie, fajnie ten wiatr jest taki. Nie, no dobrze, dobrze.
Tutaj pamiętajcie, Lim Long Bar, najlepsze krewetki świeże. Fresh shrimp. O, machają już nam tutaj panie, machają, machają.
Gdzie na mango sticky rice przyjeżdżamy, ale zjedliśmy to mango chyba, która była godzina 10. Jest 14:30. Mnie dalej trzyma, a ciebie?
No właśnie, a może ja bym sobie wziął takie krewetki szybkie.
No to a nie możemy iść po wodę i ten?
A możemy, zostawimy i przejdziemy się jeszcze.
I zostawimy wszystko i nawet możemy podjechać tu albo się przejść. To możemy zjeść coś teraz, bo pojedziemy do Damiana.
No, zobaczcie. Masaż 250 batów, ale 30 minut. Foot masaż 350, a gdzie mamy Thai masaż 60 minut 400 batów.
Bo tam masz głowy 250. No zostawmy może wszystko, wiesz. I papaja salad byśmy wzięli i ten.
O, tak żebyśmy nie jechali na głodno.
No bo oni mają...
Nie? Bo to też jest bez sensu.
Tak, tak. No i tutaj oczywiście mango sticky rice.
W sumie przestawimy, no przestawimy. Thai food to czy tak, to nasze ulubione miejsce na mango sticky rice, do tej sobie zaparkowali.
Tutaj będzie teraz. Myślę, że jak przylecimy kupować dom, to to już będzie stałe.
Będziemy tutaj na imprezki przyjeżdżać.
Będziemy oczywiście.
Dobrze.
Chowasz do środka?
A jedziemy dalej.